Były to dwa wyjątkowe jubileusze. Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Strzelcach Opolskich świętowało sześćdziesięciolecie Technikum Mechanicznego oraz pięćdziesięciolecie Zespołu Szkół Zawodowych.
Szkoła była mniejsza, kubaturą była mniejsza, bo był budynek główny i tylko część hal warsztatowych. Tak naprawdę dopiero się cały czas rozbudowywało. W zasadzie od, od czasu, kiedy powstały powiaty, kiedy szkoła stała się szkołą powiatową, wtedy kiedy gospodarz jest bliżej i gospodarz też patrzy na, na obiekt, to zdecydowanie dużo więcej inwestycji.
Spotkanie było okazją do powspominania czasu nauki w szkole średniej.
Skończyłem technikum mechaniczne czterdzieści lat temu. Podczas technikum poznałem też aktualną żonę. Chciałem właśnie spotkać nauczycieli. Mam nadzieję, że, że jeszcze wielu spotkam. Już paru widziałem na zdjęciach. Niektórzy się kompletnie nie zmienili. My się tylko postarzeliśmy, prawda? Oni, oni się w ogóle nie zmieniają.
Jestem na czwartym zjeździe. Moim wychowawcą był też świętej pamięci magister Jurek Raszka, który miał najwięcej roczników, bo aż pięć za moich czasów.
Wśród tych instruktorów, których się uczyłem, został pan Szczędzina jako jedyny, którego żeśmy tam nazywali pilnik, bo bez przerwy żeśmy na praktyce piłowali takie, takie metale.
Szkoła stale się rozwija, a planowane inwestycje pozwolą zarówno uczniom, jak i mieszkańcom na aktywne spędzenie czasu oraz zdobywanie nowych kompetencji.
Szkoła rzeczywiście ma niesamowity potencjał. Już w najbliższym czasie chcemy rozpocząć inwestycję, dużą inwestycję na budowę hali sportowej. Pełnowymiarowe boiska, oczywiście widownia, zaplecze dla renowowanych również w tym czasie boisk zewnętrznych dawnego Orlika na wartość circa dwudziestu milionów złotych.
Przez lata funkcjonowania szkoły zmieniła się dyrekcja, kadra pedagogiczna oraz uczniowie. Jednak to, co pozostaje niezmienne, to pozytywna energia i chęć rozwoju zarówno uczniów, jak i pracowników placówki.